Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sernik tiramisu. Potrzebować będziemy 70 deka sera krajanki. Ser przekładam do robota, ponieważ całą czynność dzisiaj wykona robot. Będziemy potrzebować 2 łyżki mąki pszennej, 2 łyżki mąki ziemniaczanej, szklankę cukru, 2 duże jajka i serek mascarpone i 2 serki waniliowe. I należy to dokładnie utrzeć. Jeżeli nie mamy, to musimy ser 3 razy zmielić w maszynce do mielenia mięsa lub przepuścić przez praskę. I ser ucieramy na puszystą masę. Jest to nietypowy sernik, ale bardzo smaczny. Tak. I będziemy potrzebować kawę, biszkopty i kakao do oprószania. Teraz ucieramy ser na puszystą masę. Masę serową już mam utartą i teraz będziemy wykładać na przygotowane biszkopty. Robot nam będzie niepotrzebny. I teraz formę 22 na 22 cm mam wyłożoną papierem do pieczenia. I wyłożymy część masy serowej na spód. Tak 1/3 tej masy serowej wyłożymy. I na to ułożymy biszkopty. Biszkopty zanurzamy w kawie. Miałam tu 2 łyżki kawy w pół szklance wody, kawę rozpuszczalną i układamy na spód biszkopty.
Całość opruszymy. Chyba będę musiała dzielić. Całość opruszymy kakao i wyłożymy następną warstwę. Tak. Tak mam przygotowaną formę. I teraz należy opruszyć kakao. Opruszymy i wykładamy ponownie warstwę sera. I sernik będziemy piekli około 45 minut w 170 stopniach. Nie możemy tak naraz wylać masy serowej, ponieważ tam mamy biszkopty. Tak, i już mamy przygotowane. I teraz sernik tiramisu wędruje do piekarnika. Warstwę wyrównujemy i wędruje do piekarnika. Tak. Sernik tiramisu. Sernik już mamy upieczony, ostudzony i teraz należy brzegi leciutko odkroić i do pozostałej kawy dodaję kieliszek likieru i nasączymy biszkopty w likierze i poukładamy na naszym serniku. Wierzch opruszymy cukrem, nie, przepraszam, kakałem. I będziemy mieli sernik tiramisu. Tutaj muszę troszeczkę przesunąć. O.
I w tej formie sernik powinniśmy dać do lodówki, ale ja jeszcze go oprószę z wierzchu kakałem i ukroimy kawałeczek. I tak oto wygląda sernik tiramisu. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Sernik tiramisu.